Dla Was za testy. To jest, te, to jest cassia auriculata z tej firmy It's Pure Organics. Ja już kilka razy z tej firmy coś tam kupowałam i one są całkiem spoko. Mam nadzieję, że ona się czymś różni od tej senny aleksandryjskiej, ale to wyjdzie na testach. No i oprócz tego leci, lecą senna pods, czyli to jest senna aleksandryjska, ale to nie są liście, to są te takie um, nasionka z, ze skrzydełkami, takie jak klonu, bo cassia jest, ma też takie e, noski. To się noski nazywało, jak ja byłam za dzieciaka, bo to się nakładało na nos. No i ciekawi mnie, jaki kolor nam wyjdzie z czegoś takiego. To jest dość brązowe, powiedziałabym. Kupiłam to po prostu, jak to jest przyprawa, hinduska przyprawa z tej firmy Jalpur, która też produkuje dużo różnych hinduskich przypraw. My, więc tak, mamy kasję auriculata oraz te noski, które Wam opowiadałam. Będziemy je robić z amlą, z acerolą i z dziką różą. Nie będę robić niekwaszonej, dlatego że przy ostatnich testach było jasno pokazane, że cassia niekwaszona jest dużo ciemniejsza niż ta kwaszona. A wiadomo, że cassia nie jest taka jakaś super trwała, więc nie ma sensu jej nie kwasić, bo nie chcielibyśmy, żeby nam jakby efekt spłynął z głowy, więc tu trzeba pamiętać o tym, żeby, żeby po prostu ją zakwasić, żeby miała jakąś tam trwałość, bo bez sensu się tak bawić, jeśli to by miało nam spłynąć z głowy. Moja róża wygląda tak, ja już sobie ją zalałam i zaparzyłam. Taki czerwony, różowy napar. To są owoce dzikiej róży, gdyby ktoś się zastanawiał. Um, oprócz tego mam acerolę, która mi się koszmarnie zbryla, ale nie przejmujcie się tym, to po prostu można łatwo rozrzucić albo rozpuścić w wodzie po prostu i ona też będzie działać. No i mam amlę. No to lecimy. Najpierw pójdziemy z auriculatą, czyli tą. Cassia jest pięknie zmielona i ma taki bardziej żółty kolor, jeśli chodzi o proszek, niż ta obowata, ale zapach jest bardzo podobny do obowata. Więc taki delikatny, ziołowy, taki typowy dla, dla casii. Bardzo ładne, dobrej jakości zioło. Są też całkiem nieźle zmielone, szczególnie jak na przyprawę. E, oczywiście mniej niż ta, ta cassia, co Wam wcześniej pokazywałam. Kolor jest taki brązowy, bardziej piaszczysty jakby niż, e, niż casii. Znaczy to też jest cassia, tylko po prostu inna część rośliny, więc dlatego ten inny kolor.
To jest cassia auriculata na dzikiej róży. No nie, tak, na dzikiej róży, sorry. Zdziwił mnie zapach. W momencie, kiedy rozrobiłam, stał się taki lekko kwaśny. Nawet myślałam, że to przez tą dziką różę, więc poszłam ją wąchać, ale nie. Ona sama w sobie ma taki lekko kwaskowaty, ciekawy dość zapach. Powiedziałabym taki bardziej owocowy. Całkiem fajny. I mnie zdziwiły, bo mimo takiego topornego przesiania mają bardzo fajną konsystencję i nawet tak się żelują, czyli mają dużą zawartość cukru. Co będzie sprawiało, że łatwo będzie je nałożyć na włosy, jeśli ewentualnie wyczarujemy coś ciekawego. No to pasty już mam przygotowane. Tak jak mówiłam, ta pasta z nosków jest, ma inny kolor, jest taka brązowa, ale całkiem fajną konsystencję. Jeśli chodzi o e, auriculata, to konsystencja też jest naprawdę super, tylko i kolor jest bardziej jakby zielony. Zapach nosków jest taki dość neutralny dla mnie. No, tak powiedziałabym, że to praktycznie nie pachnie. Może troszeczkę pachnie bardziej podobnie do henny niż do cassii, powiedziałabym. Już sobie stoją, będą stały tak do jutra. A ja jeszcze tutaj położyłam trochę past na ręczniku, żeby zobaczyć, jakie ewentualnie barwniki tam się pokażą na ręczniku, ale problem jest taki, że obydwie w zasadzie się żelują z powodu cukru, co jest dobre, bo łatwo będzie je spłukać z włosów, tylko przy żelujących się pastach bardzo ciężko jest uzyskać jakieś rezultaty na ręczniku, dlatego że one jakby tak się zbrylają w taką kulkę, taki blob i nie chcą puszczać tych barwników, ale pokażę Wam później, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Już mi się odstały, więc będziemy teraz je nakładać na włosy. Moje nieodmiennie właśnie te takie jasny, złoty blond. Pokażę Wam w kulce, żebyście widzieli mniej więcej, jak to wygląda. Może jakieś zdjęcie tutaj zrobię, bo wiele osób mnie wcześniej pytało, na jakim kolorze. Właśnie na takim. To jest taki jasny, złoty, złoty blond, naturalny, niefarbowany. Wiecie, nafarbowanym mogą wyjść zupełnie inne rezultaty, więc pamiętajcie o tym. Powiem Wam, że ta auriculata po prostu ma śliczną konsystencję i ten zapach mi się mega podoba. Coś mi się zdaje, że ja się tym ukasuję w całkiem niedługim czasie. <laughs> Patrzcie, jaka fajna. Szkoda, że tu więcej światła porządnego nie mam, żeby Wam pokazać. Chodzi o noski, to konsystencja też jest spoko, jak wiecie, na przyprawę. To przecież bardzo ładna konsystencja. To, co mi się pokazało na ręczniku, mnie trochę przeraża, bo to był ewidentny pomarańcz i mam nadzieję, że ja tutaj po prostu nie stworzyłam nowej henny. <laughs> No ale zobaczymy, co wyjdzie na włosach. E, jeszcze chcę to położyć trochę na ręcznik, żeby zobaczyć, czy po odstaniu jakby tego pomarańczu jest więcej. Jest mega trudno zrobić to lewą ręką, ale czego się dla Was nie robi, nie? Dobra, noski są żółte, owszem, ale nie porównywałabym tego do henny. Ten barwnik jest jakby taki bardziej rozwodniony. Jest taki żółto... Nie, ja bym powiedziała, że on jest żółty. Tutaj autentycznie aparat przekłamuje.
Może z jakiejś innej strony będzie bardziej żółty. Nie, nie będzie, zawsze będzie pomarańczowy. Ale ja tutaj widzę gołym okiem taki żółto, lekko zielonkawy barwnik, więc e, no zobaczymy, co z tego wyjdzie na włosach. Bardzo mnie to ciekawi. Moje próbki już są gotowe. Jest amla, jest acerola, jest dzika róża. Ja to tak dobrze wypłaszczam, żeby w razie jakby jeszcze mi się nie udało pokryć dokładnie włosów, to żeby one tam się fajnie um, jakby pokryły tą pastą. I to pójdzie u mnie na boiler, bo tam jest ciepło, więc imitujemy jakby tą temperaturę głowy i czapy. I za jakieś dwie godzinki, nie, cztery, za cztery godzinki będziemy płukać. I Wam pokażę, co, co mi wyszło. To Wam dzisiaj opowiem mniej więcej, jakie są moje wnioski po tych testach, które dla Was zrobiłam w takich dwóch turach. Przypominam, że robiłam testy na takim kolorze włosów. Zrobiłam testy kasją obowatą, casją auriculatą, senną czy casją aleksandriną i to jeszcze są noski z tej samej senny co ta, tylko inna część rośliny, te nasionka ze skrzydełkami, ja to nazywam noski, wiem, że to ma jakąś nazwę profesjonalną, ale zapomniałam. Wiem, że była słodka, tylko zapomniałam, ktoś mi już napisał. W każdym razie opowiem Wam mniej więcej, co na ten temat myślę i do czego, co może się tutaj przydać. Jestem zdziwiona w ogóle tymi rezultatami, bo wiele bardzo, bardzo ciekawych rzeczy wyszło. Wszystkim pamiętajcie, że przed klimatami z kasją, jeśli czarujecie, szczególnie jeśli czarujecie coś na blondzie, pamiętajcie, żeby włosy helatować, bo te zioła podkreślają zielone minerały z wody i zresztą to też u mnie było widać na próbkach. Prze, po spłukaniu jakby te, te zielonkawe kolory trochę wychodziły, a potem utleniały się do jakichś innych kolorów, mimo że włosy były helatowane, więc naprawdę należy zwrócić na to uwagę, żeby porządnie wyhelatować włosy, zanim zaczniemy eksperymentować z kasjami czy sennami, czy nie wiem, jak je tutaj zacząć nazywać. Te nazwy niestety są używane zamiennie, jest totalny miszmasz, jakiś chaos w tym nazewnictwie. Bardzo często na czymś jest napisane kasja albo senna, a w składzie nie ma nazwy łacińskiej, więc w zasadzie nie wiadomo, co w paczce jest, więc na to też zwróćcie uwagę. Wiecie oczywiście jeszcze senes. Senes zwykle w składzie ma tą wersję tej rośliny, która się nazywa senne foliate.
O God, zapomniałam, zaraz Wam powiem. To jest zwykle, chociaż oczywiście nie zawsze jest skład, <laughs> więc trzeba wziąć to pod uwagę, senne folium. Ja tej rośliny dzisiaj ani w tych testach nie, nie próbowałam, więc zupełnie nie wiem, jakie da nam rezultaty. Z tego, co widzę na włosach, to jest bardziej żółta, czyli będzie bardziej nam przypominać tutaj te klimaty z nosków i seny aleksandryjskie, ale do tego jeszcze dojdziemy. To jest ta henna, którą większość z nas, henna, cassia, co ja wygaduję, którą większość z nas zna, bo jest jakby najczęstsza w sprzedaży, jeśli chodzi o barwienie włosów. To jest ta mityczna henna bezbarwna, zwykle opisana jako henna bezbarwna. Oczywiście bezbarwna nie jest. Daje kolory takie bardzo neutralne, powiedziałabym, że w kategoriach beżowych bardzo mocno reaguje na kwaszenie, czyli na przykład jak zakwasimy ją kwaśnymi dodatkami na jasne klimaty typu dzika róża czy acerola, to da nam takie super jaśniutkie beże. Jeśli damy do niej amli czy jabłka, czy na przykład aronii, to mocno ciemnieje do takich dość zdecydowanych mysich kolorów. Myślę, że to jest taki produkt najbardziej uniwersalny, bo nam się sprawdzi i do mieszania z henną na uzyskanie jakiejś rudości, bo można ją zakwasić na jasno, no i do przyciemniania włosów, ewentualnie jakieś takie super delikatne. Cassia auriculata. To mnie to zioło mnie bardzo zdziwiło. Ono słabo reaguje na kwaszenie, w zasadzie bez znaczenia czym zakwasicie, to są super niuanse. To zioło jest mega, mega ciemne, to znaczy przyciemnia włosy, przyciemnia włosy dość drastycznie. Powiedziałabym, że z blondu robi taki mysi blond z jakimiś takimi leciusieńko złotymi refleksami, może jakimś takim nawet tutaj w, widzicie, tutaj było z dziką różą to kwaszone i tutaj mi się wydaje, że wybijają takie wręcz różowe tony. A jeśli chodzi o amlę, no to to jest ewidentnie zdecydowany jakby taki mysi kolor. Także ta, to, ta cassia naprawdę nie nadaje się moim zdaniem do budowania zdecydowanych rudości, bo ona będzie po prostu poszarzać i przyciemniać efekt. Więc tutaj zupełnie odradzam, ale zachęcam bardzo do przyciemniania blondu. Super, że, że ona tak mocno przyciemnia bez, no wiadomo, bez indygo i bez katamu. Więc myślę, że naprawdę może się sprawdzić bardzo dobrze u osób, które szukają sposobu, jak zejść z rozjaśnionego blondu na na przykład własny mysi kolor bez używania indygo czy, czy katamu. Bardzo mnie ona zdziwiła, ale też naprawdę słabo reaguje na kwaśne dodatki. Jak zobaczycie sobie na te takie tabelki, które Wam pokazuję z efektami, to zobaczycie, że ona naprawdę bardzo, bardzo słabo reaguje na, na zmianę kwaśnego dodatku, więc myślę, że nie można z niej zrobić super jasnego zioła, które można by mieszać z henną i uzyskać na przykład pomarańcze. Do tego się absolutnie nie nadaje.
Czy kasję aleksandryjską, czyli to jest ta wersja alexandrina, to jest proszek z, e, z liści, a to jest proszek z tych uskrzydlonych nasion, o których Wam opowiadałam, które nazywam noskami. Więc tak, to zioło znowu mega mnie zdziwiło. Ja tej senny w liściach od bardzo dawna używam, dlatego że u mnie się lepiej sprawdza do budowania rudości niż cassia, bo cassia ma taki zbyt neutralny kolor, a to jest moim zdaniem, to jest dużo bardziej żółte niż, niż cassia obowata, ale jeśli chodzi o żółtość, to to jest jeszcze bardziej żółte, dużo, dużo bardziej żółte i mega mnie ciekawi właśnie ze względu na to, że będzie prawdopodobnie można tym budować totalne żarówy, jeśli chodzi o rudość przy mieszaniu z henną. Pokażę Wam, jak to wygląda na testach. No, ona już sama jest praktycznie ruda. To jest z amrą, więc jakby ten kolor został przyciszony, ale też jest żółty. Tutaj widzicie z dziką różą, która jest praktycznie sama już ruda. Jeszcze jaśniej niż dziką różą i też ewidentnie rudo. Naprawdę nie dodałam do tego henny, przyrzekam. To są same te noski, które Wam pokazywałam w paczce. Nic do tego nie dodałam poza kwaśnym dodatkiem. Więc jest to dość szokujące i naprawdę fajne. Myślę, że ma to duży, duży potencjał w przyszłości, jeśli byśmy znaleźli to zioło na rynku. Wiem, że w Polsce jest w postaci całych tych nosków, ale będziecie musieli je sobie zmielić. Mi się udało to dorwać po prostu w indyjskich przyprawach, bo jest to używane do gotowania chyba. Chociaż nie polecam jedzenia tego w dużej ilości, bo na pewno dostaniecie rozwodnienia, bo te zioła powodują po prostu, mają efekt przeczyszczający, więc trzeba uważać z dosypywaniem tego do potraw. Także e, jeśli chodzi o noski, jeśli chodzi o sennę e, aleksandrinę, to one obie są żółte, z tym, że e, senna e, w liściach jest delikatnie żółta, a noski są mega żółte.